U ono vrijeme reče Isus,
Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie? Oto słowo Pańskie.
draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, drodzy wierni, bezpośrednio przed tymi słowami, które właśnie słyszeliśmy, mamy wyznanie Piotra o tym, że Jezus jest Mesjaszem, człowiekiem.
sami
Chcemy
uzimanje križa,
zrozumieć wezwanie do wyrzeczenia się, do zaparcia się samych siebie. Branie krzyża, o czym mówi w ostat... w, przy końcu Ewangelii. Musimy zatrzymać się nad tym fragmentem, który składa się z pytania: a wy
Krist
za kogo mnie uważacie? I odpowiedź Piotra: Mesjasz,
pitanje
Syn Boży. Dlaczego warto powrócić do tego pytania i odpowiedzi? Dlatego, że jedynie ci, którzy odpowiedzą na pytanie Jezusa odpowiedzią Piotra, mogą zrozumieć i przyjąć wezwanie Jezusa. Jeśli ktoś chce iść za mną, niech zaprze się samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje.
ovome.
I powiedzieć mu swoje: oto jestem. Jezus nie tylko mówił do innych, co mają czynić, lecz sam czynił to, o czym mówił innym. Przed wezwaniem do wyrzeczenia, które On kieruje do nas, doszło do Jego zaparcia
Svećenički
Musi Syn Człowieczy wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę arcykapłanów uczonych w piśmie, zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. I warto zauważyć coś jeszcze. Potem zostanie zabity, następuje i to, a trzeciego dnia zmartwychwstanie i zmartwychwstał. Tu jest tajemnica. W tym tkwi sens jego własnego wyrzeczenia i wyjaśnienie, dlaczego warto naśladować go w wyrzeczeniu. To jest jego tajemnica, która w pełni zmienia sens jego słów i wezwania, które do nas kieruje. Ta tajemnica szerzy nasze widnokręgi i pomaga zrozumieć, że wyrzeczenie i cierpienie to nie sens wezwania Jezusa, lecz nieunikniona konieczność, którą niesie ze sobą życie na ziemi, ale która jest, jeśli jest z Nim i dla Niego, może być przemieniona w zmartwychwstaniu. To tajemnica, która daje nam siłę do tego, abyśmy zetknęli się z myśleniem świata, aby myślenia świata,
ne
które są również inne niż w czasach Jezusa, nie zachwiały naszą wiarą w to, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem Bożym. Jezus mógł przystosować się do
Nije htio javno
mienia powszechnego. Mógł, jeśli
na kraju osuditi na smrt i pokušati ukloniti
nie chciał stykać się z tymi, którzy skażą go na śmierć. Mógł uciec i dostosować swoje życie do rzeczywistości, ale nic z tego nie uczynił, bo w ten sposób zdradziłby swoją misję, a jego misją było być do końca świadkiem miłości Bożej. Również jego uczniowie, po tym jak zostali napełnieni Duchem Świętym, nie uciekli, nie przystosują życia do zasady rzeczywistości, lecz odważnie zetkną się z tymi wszystkimi, którzy mają inne myślenie, choć ceną tego było i na zawsze pozostaje zaparcie się samego siebie, wzięcie swego krzyża, by iść za Jezusem do końca.
To samo jest naszym zadaniem. Możemy przystosować się do zasady realności, stworzyć kompromis z logiką tego świata, która nazywa to, co dobre, złym, a zło dobrem. Ale jeśli to uczynimy, zdradzimy swą tożsamość chrześcijańską i swoją misję chrześcijańską. Niestety wielu chrześcijan to uczyniło i czynią. Być chrześcijaninem oznacza wyznać z wiarą, że Jezus Chrystus jest Mesjaszem. Wyznać to z wiarą oznacza
Mišljenjima.
nie podążać za myśleniem innych, lecz wytrwale we wszystkich sytuacjach lgnąć do Chrystusa i Jego Kościoła, który powstał na skale wyznania wiary Piotra. Ufając, że życie po naszych wyrzeczeniach, braniu krzyż, krzyża i pójścia za Jezusem aż po stratę własnego życia, będzie wraz z Nim przemienione w zmartwychwstaniu.
Njegovo uskrsenje
To znak losu człowieka, jego zmartwychwstanie, wyrzeczenie, chód za Nim nadaje ostateczny sens naszemu życiu. Chcieć naprawdę ocalić swoje życie, to chcieć stać się częścią chwały zmartwychwstania.
Kalvariji.
A droga ta prowadzi poprzez Kalwarię. Choćbyśmy chcieli tego uniknąć, choć sam Jezus chciał tego uniknąć. Jezus nie chciał umrzeć na krzyżu, ale pragnął pokazać ludziom, że Bóg ich miłuje. Świat, który nie chciał i nadal nie chce zrozumieć i przyjąć tej miłości Bożej, swoją logikę, a za tą logiką podążamy i my za każdym razem, gdy dopuszczamy się grzechu. Zdecydował, by to Jezus pokazał na krzyżu swoją logikę, która odrzuca Chrystusa. Świat kontynuuje i dziś. Czyni to zawsze na nowo, ukrzyżowując Chrystusa w tych, którzy do Niego należą. Być posłusznym wezwaniu Jezusa do zaparcia się samego siebie, brania krzyża i chód za Nim, znaczy odpowiedzieć na Jego wezwanie do bezkompromisowego dawania świadectwa o Bogu, pokazując ludziom w naszych czasach, że Bóg ich miłuje, bez względu na wszystko, choćby ceną tego było nasze cierpienie. Pozostaje sprawa cierpienia, które nie jest następstwem dawania świadectwa o Bogu, który nas miłuje, a którego nie możemy zrozumieć jako kary Bożej za ludzkie zło, co przez długi czas starano się tak tłumaczyć. I niestety niektórzy również dziś wracają do tego tłumaczenia, choć już w Starym Testamencie mocno oparła się temu Księga Hioba, rozważając cierpienie sprawiedliwego. Rzeczywiście, jeśli Bóg jest sprawiedliwy, dobry, wszechmogący, dlaczego pozwala, dopuszcza, by cierpieli dobrzy, niewinni? Nie mam ostatecznej odpowiedzi dotyczących cierpienia, bólu niewinnych, ani nie mogę jej udzielić. Wierzę, że w tym porządku na ziemi takiej odpowiedzi nawet nie można znaleźć, bo jak mówi hymn o miłości, teraz spoglądamy przez zwierciadło w zagadce, a odpowiedź będzie dana nam dopiero wtedy, gdy będziemy patrzeć twarzą w twarz. W międzyczasie wiara, nawet nasza chrześcijańska, nie rozwiązuje, ani też nie może w pełni rozwiązać misterium
naj
zła. Dzisiejsza Ewangelia jest najlepszym przykładem i pomocą w zetknięciu się z tym, co złe,
koja je
ogólne i to, które dotyka mnie osobiście. Pomocą jest dzisiejsza Ewangelia, pouczenie, abyśmy stykali się ze złem,
s pouzdanijem
podążając za Jezusem Chrystusem, który w zetknięciu ze złem ufał swojemu Ojcu. On w swojej ufności się nie pomylił. Ojciec go wskrzesił i poprzez zmartwychwstanie potwierdził, że jego ofiara na krzyżu była i pozostaje najbardziej doskonałym znakiem i świadectwem miłości Bożej do ludzi.
za njim.
Z zaufaniem idźmy za Nim, bo i my się nie pomylimy. Wielu uważa te słowa za ostre. Zaprzyj się samego siebie, weź krzyż swój i podążaj za Jezusem. W krzyżu jest zbawienie, życie. Weź więc krzyż, naśladuj Jezusa, a będziesz na drodze życia wiecznego. On szedł przed tobą, nosząc swój krzyż. Naśladuj Jezusa, a będziesz na drodze życia wiecznego.
On szedł przed tobą, nosząc swój krzyż i umarł za ciebie na krzyżu, abyś i ty niósł swój krzyż i chciał umrzeć na krzyżu, bo jeśli umrzesz z Nim, tak samo z Nim żyć będziesz. Choć byłeś częścią Jego męki, będziesz częścią ich chwały. Wszystko tkwi w krzyżu i nie ma innej drogi w życiu do prawdziwego pokoju wewnętrznego, oprócz drogi Krzyża Świętego. Idź dokądkolwiek chcesz, szukaj czego chcesz. Nie znajdziesz bardziej wywyższonej drogi do nieba, ani pewniejszej na ziemi, aniżeli droga Krzyża Świętego.
Po
Uporządkuj wszystko zgodnie z własną wolą i umiejętnościami, a odkryjesz, że zawsze musisz cierpieć zgodnie z własną wolą i przeciwko niej, i zawsze napotykasz krzyż. Jeśli nosisz krzyż dobrowolnie, On będzie cię niósł i doprowadzi do upragnionego celu, gdzie jest koniec cierpienia. Jeśli nosisz go przeciwko woli, to nowe brzemię, bo jeszcze bardziej się obciążasz. Jeśli odrzucisz jeden krzyż, znajdziesz bez wątpienia inny, być może jeszcze cięższy. Zapamiętaj, musisz żyć umierając. Przesłanie na początku Wielkiego Postu jest względnie proste. Popiół w Środę Popielcową pokazuje zwykłą prawdę, że umrzemy i zetkniemy się z osądem. Dlatego potrzebujemy żalu i wiary w radosną nowinę, poprzez którą jedynie Jezus może nas zbawić. W dzisiejszym czytaniu po Środzie Popielcowej Mojżesz pokazuje nam podstawową rzeczywistość. Każdy z nas powinien dokonać wyboru i podjąć decyzję. Dziś kładę przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście.
Protiv vas nebo i zemlju.
Dziś
Blago
stawiam przed wami jako świadków niebo i ziemię. Kładę przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Bracia i siostry, chodzi o nasz wybór, życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Istnieje wyrażenie łacińskie, nie ma trzeciej drogi.
Często myśli się, że można wybrać środkową drogę, ale gdy chodzi o sprawy ostateczne, nie istnieje średnia droga, trzecia droga. Albo wybierzemy Boga i Jego Królestwo, albo nie. Dla tych, którzy myślą, że średnia, środkowa droga jest możliwa, powiedziałbym, że jest to droga kompromisu, ambiwalencji i letniości. Wybierając taką drogę, pokazują brak pragnienia, by naśladować Chrystusa. To nie cnoty, które należą do Królestwa Bożego. One należą do Królestwa Ciemności. Jezus mówi nam, wasze słowo niech będzie tak, tak, nie, nie. Co więcej od tego pochodzi od złego. On również nam mówi, nikt nie może dwóm panom służyć, albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo przylgnie do jednego, a drugim pogardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Bracia i siostry, wracamy więc do wyboru Królestwo Światłości czy Królestwo Ciemności, świat i jego drogi, czy też Bóg i jego droga. Czy zdecydowaliśmy się nagrodzić ciało, czy też karmić duszę, służyć szatanowi i jego planom, czy też służyć Chrystusowi i naśladować Jego wolę?
Ste slobodni.
Jesteście wolni, by wybrać, ale nie jesteście wolni, by nie wybierać. Musicie wybrać. Jeśli myślicie, że możecie zwyczajnie iść przez życie bez wyboru, mam nieprzyjemną wiadomość dla was. Ci, którzy nie wybierają, ostatecznie wybierają Królestwo Ciemności. Wielu ludzi nie wybiera szatana bezpośrednio. Niepośrednio wybierają go, podążając jego drogami. Od nas wymaga się, abyśmy bezpośrednio wybierali Boga, przyjmując dar wiary i opierając swoje życie na tym, czego nakazuje. Wiara nie jest rodzajem pozycji zachodniej, którą przypadkiem wybieramy. Wiara jest naturalnie wspomaganą decyzją ludzką i łączy się ze wszystkim, co ten wybór oznacza. Wiara jest darem zaproponowanym w wolności i który w wolności należy wybrać. To wybór, do którego nikt nas nie zmusza.
Poprzez wiele naszych codziennych decyzji jesteśmy wezwani, aby potwierdzać w łasce decyzje, które podjęliśmy dla Boga. Będę modlił się, by nie iść drogą mniejszego oporu, abym potrafił iść pod prąd i wbrew niedolom wziął krzyż swego powołania i z całego serca podążał za Jezusem. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja.